Wystawa fotografii Todda Forsgrena, Postindustrialny Eden, musiała poczekać te dziesięć lat, ponieważ prezentacja tej wystawy, która jest wypadkową e, wszelkich dyskursów dotyczących e, ekologii, zmian klimatycznych, e, ekonomicznych, niepokojów społecznych, jest odpowiedzią na nasze czasy. Jest to wystawa, która wpisuje się w całą dyskusję też o zrównoważonym rozwoju, czyli o dyskusji, która dotyczy tego, w jaki sposób możemy zachować stan naszej planety na tyle niezmieniony, żeby z jej zasobów mogły jeszcze korzystać w niezakłóconym stanie następne pokolenia. Ciekawostką jest to, że na wystawie znajduje się również fotografia wykonana przez artystę dziesięć lat temu ogródku działkowego z Gdańska, więc mamy tutaj też nasz aspekt lokalny.
I began photographing these gardens when I was when I first moved to a large city, Boston, um, on the east coast of the United States. And um, you know, as someone who likes the outdoors and the wilderness, I missed being outside, and I found uh, these gardens had some sort of strange connection between, you know, the wilderness and uh, the cityscape, and um, this connection of the organization of grids versus the branching pattern of, uh, of, uh, of the organization of plants. Um, so aesthetically, uh, they, they, you know, they had that. They were somewhat civilized, but also wild in this kind of special way. And as I worked more and more on these photographs, um, in more and more different contexts, from uh, after touring around the United States and photographing them all over the United States, I was working in Cuba and then Mongolia. Uh, you know, there's all sorts of different ideas about public space versus private space, uh, the small plants that are up close in the foreground versus the, the big um, uh, landscapes, especially in Mongolia, that uh, are, are behind them. This is a long way to get to it, but um, you know, there is this trope, uh, think global, act local. And these gardens connect those two things in, I think, a, a special and unique way.
W manifestie Nomusu jego autorka Aneta Szyłak pisała, że Nomus to jest to miejsce, które reaguje na e, współczesne wydarzenia e, w kraju i na świecie. Dlatego też e, wystawa Todda Forsgrena Postindustrialny Eden świetnie wpisuje się we współczesne dyskusje e, i komentarze dotyczące mm, zachodzących e, zmian klimatycznych.
To jest wystawa, która budzi we mnie bardzo różne emocje i myślę, że ona też wśród widzów może być bardzo różnie odbierana. Dla jednych to może być taki, powiedzmy, nie wiem, zapis antropologiczny. Niektóre głosy idą w kierunku takim, że to jest ekologia. To jeszcze jedna rzecz tak towarzyszy mi, jak oglądam te, te prace w tej przestrzeni, w ten sposób zaaranżowane, że to jest coś właściwie o utopii, o różnych poziomach utopii. Utopią jest ucieczka od cywilizacji, prawda, która się w działkach niewątpliwie jakoś manifestuje. To wszystko właściwie, co nas otacza, jest jakąś formą takiego utopijnego dążenia do właśnie do, do, do kontroli, do budowania świata na nasz własny wzór, czy na, na, na wedle własnych jakichś wyobrażeń, potrzeb. Także bardzo się cieszę. Myślę, że to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawa, bardzo intrygująca, intrygująca wystawa i cóż, mogę tylko Państwa zaprosić do jej oglądania i do tego, żeby Państwo może jeszcze zupełnie inne wątki w niej zobaczyli.